Good afternoon. Welcome to the post-match uh, press conference of Team Poland. We have head coach Michał Probierz with us. Um, just a little reminder, interpretation is remote in four languages, Polish, Dutch, English and German. And as usual, please raise your hand, uh, wait for the microphone, and then state your name and organization. First question.
Maciej Białek, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, jakie były pierwsze słowa, które skierował pan do zawodników po meczu w szatni? I od razu krótkie pytanie, jeśli można, o stan zdrowia Bartosza Salamona. Dziękuję.
No jeżeli tu na drugie najpierw odpowiem, to witam serdecznie i zacznę też od innej strony. Chciałem bardzo serdecznie podziękować kibicom naszym, których tu byli i którzy nas wspierali też w telewizji, a akurat tutaj to był rzeczywiście ich słychać i żałujemy bardzo, że w tej końcówce nie udało nam się zdobyć bramki. I to inaczej trochę by to wyglądało. Bartek jest tam z lekarzem i dopiero wtedy bo zobaczymy, co, co tam jest, ale mam nadzieję, że tam złamania, złamania nie ma. A no akurat no, do piłkarzy powiedziałem, że zabrakło nam trochę cwaniactwa i, i tego nam zabrakło, że w pewnym momencie trzeba utrzymać piłkę, że w pewnym momencie trzeba więcej trochę przenieść ciężar i więcej trochę zagrożenia stworzyć, a tym bardziej my pokazaliśmy, że to potrafimy, bo później w końcówce mieliśmy swoje sytuacje i na pewno piłkarzom, jeżeli chodzi, powiedziałem, żeby się nie głowy podnieśli do góry i żebyśmy wiedzieli, że z każdym możemy grać, dlatego tym, ten prognostyk tego, tego meczu jest dobry, dlatego żeby wszyscy zawodnicy dalej wierzyli, że idziemy w dobrym kierunku.
Ja, hallo, Oliver, Euro, Oliver Jensen, Eurosport Germany. Ähm, Robert Lewandowski konnte leider nicht spielen. Ähm, dafür hat Adam Buschka ihn gut vertreten. Wie geht's Lewandowski und wie zufrieden waren Sie mit Buksha?
To po polsku odpowiadasz? Ale nie, ja nie rozumiem, po, po, polsku, po polsku.
A, czy po polsku, czy po niemiecku?
Po polsku.
Po polsku albo po niemiecku?
Jeżeli chodzi o Roberta, to na pewno rehabilitacja jego jest na dobrym poziomie i, i dojdzie prawdopodobnie do meczu już z Austrią. Jest to na pewno dla nas bardzo ważny zawodnik i mam nadzieję tak samo, że Paweł Dawidowicz dojdzie i, i ta rywalizacja w zespole się jeszcze wzmocni i na pewno nie poddajemy się, bo trzeba zrobić wszystko, żeby spróbować jeszcze teraz te dwa mecze wygrać i na pewno się nie poddamy. Wierzymy w to, że, że jako zespół się jeszcze bardziej scalimy i będziemy mocniejsi.
Hi, Radek Silmayer, ninety-three Minutes. Uh, how do you feel about the next match uh, against Austria?
No akurat y, na pewno popatrzymy, jak Francja zagra z Austrią. Będzie to... Jest okej, no. <clears throat> Najpierw popatrzymy na Francję z Austrią, będziemy wiedzieć, jak to, jak to wygląda, jak to spotkanie będzie przebiegało i, i wiadomo, że, że na pewno nie, nie powiedzieliśmy tutaj ostatniego słowa. Zrobimy wszystko, żeby, żeby w tym spotkaniu zagrać jeszcze trochę mądrzej, bo, bo widać, że na tym turnieju, na turnieju trzeba zagrać bardzo mądrze i postaramy się jeszcze po prostu wygrać spotkanie, bo to jest dla nas kluczowe.
Any other questions?
Dzień dobry, selekcjonerze, Tomasz Brożek, Interia. Chciałbym zapytać, jakie są największe pozytywy z naszej gry, które wyniesie pan po tym meczu, bo nie możemy odmówić tego, że postawiliśmy się Holendrom.
No ale to, to jest fajne zawsze, ja to zawsze się śmieję, to postawienie. No, dla nas sukces jest zawsze naj, najważniejszy i to, co zawsze mówiłem, że ta porażka czyha gdzieś tam za rogu na mnie. I na pewno jeden aspekt bardzo istotny to jest, że bardzo agresywnie graliśmy wysoko i nie, nie wycofaliśmy się. Wiadomo, że piłka ma też takie fazy, że ktoś cię przełamie, ktoś cię ogra, to musisz się wycofać pod swoje pole karne, ale że graliśmy wysoko, że byliśmy, dochodziliśmy do zawodników, że taktycznie byliśmy dobrze poukładani i zabrakło nam tego momentu takiego cwaniactwa w samej końcówce, to co mówiłem, że, że gdzieś tam za szybko ktoś wybiegł, za, tu zabrakło asekuracji i na pewno Bartek jest częścią drużyny, tak gdzieś tam wziął winę za siebie, nie jest to tak do końca, że to jest tylko jego i cały zespół jest ważny, bo wiele razy wybronił w trudnych sytuacjach, a tutaj no jest taka sytuacja, że czasami ktoś nie, nie dojdzie, bo zawsze napastnikowi jest łatwiej nabiegać, że zawsze mu jest łatwiej. No cały, cały tutaj taktycznie się trochę zachowaliśmy, ale popracujemy nad tym i, i to, co powiedziałem, ja przed meczem byłem bardzo spokojny i na pewno żałować możemy, że nie udało się, ale też teraz nie, ja nie jestem trenerem tylko na dobre chwile, tylko jestem też trenerem, który jest zespołem, jak przegrywa.
Jeszcze chciałem dopytać, czy odniósłby się pan do zachowania Ronalda Koemana, który przed meczem nie wyszedł do pana do środkowej linii, żeby się przywitać, tylko pan musiał się, musiał się pofatygować do linii, do ławki rezerwowych, co wywołało sporo reakcji. Czy chciałby pan jakoś to skomentować, czy, czy ucinamy temat?
Nie, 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 to akurat nie, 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 nie odbierałbym tego negatywnie, bo akurat też się przywitałem z innymi członkami, a, a z samym trenerem Koemanem przywitałem się jeszcze przed meczem, także to na pewno nie było to związane w jakiś sposób i nie odbierałbym tutaj jako lekceważenie czy jakoś zachowanie. Mogę pogratulować mu tylko wygrania i, i taki jest sport. No, w sporcie też trzeba umieć zachować klasę po porażkach.
Hello, David Ribots from the Austrian Press Agency. Um, your team has one more rest day before the next game. Do you think this could be an advantage? And how different is this the next game going to be uh, in comparison to today?
Na, na profesjonalnym poziomie to już ten jeden dzień nie, nie, nie robi takiej du- dużej różnicy, nie ma dużych wyjazdów, nie ma, nie ma tutaj aż takich możliwości, dlatego, dlatego na pewno tutaj zespół Austrii będzie przygotowany tak samo dobrze i, i nie, nie, nie upatrywałbym tu jakiegoś naszej, naszej przewagi.
Marcin Wesołek, Wyborcza, kłaniam się. Panie trenerze, Wojtek Szczęsny w wywiadzie dla T V P tuż po zejściu z boiska powiedział, że mamy szalonego trenera, który przekonał nas, że z takim zespołem jak Holandia możemy grać w piłkę. Czy pan się czuje po tym meczu trenerem trochę szalonym?
No to już cały czas tak było, że <laughs> tak jest, żadna, żadna nowość. A akurat wydaje mi się, że po to tutaj też przyszliśmy i tak ze sztabem pracujemy nad tym, żeby tych zawodników przekonać do tego. Mamy bardzo dobrych zawodników jeszcze, gdy mentalnie poprawią i też dla młodych zawodników, których prowadzimy w U dwadzieścia jeden. Mam nadzieję, że to będzie taki drogowskaz, że można i się tego nie cofnę, bo generalnie zawsze taki byłem. <clears throat>
No more questions from the room? Do we have any remote questions? No. Thank you very much.
Dziękuję.